Cześć, witajcie. Słuchajcie, jakiś czas temu mówiłem, że na moim kanale, oprócz tego, że oczywiście będę starał się regularnie umieszczać jak najwięcej filmów z moich wypraw wędkarskich, jak najwięcej filmów mówiących o metodach połowu drapieżników, również e, chciałbym raz na jakiś czas wrzucać e, film pokazujących sprzęt, opisujących ten sprzęt e, właśnie ze stajni Fox Rage'a, czy oczywiście ze stajni Salmo. W związku z tym oczywiście, że mam do tego sprzętu dostęp, a jak domyślam się, wielu z Was chciałoby ten sprzęt obejrzeć, zobaczyć, a nie każdy jest w stanie pójść do sklepu wędkarskiego i ten sprzęt dotknąć, dotknąć, obejrzeć i wyrobić sobie na jego temat jakieś zdanie. Słuchajcie, wielu z Was na pewno swój sezon wędkarski, jeżeli chodzi o łowienie drapieżników, kończy wraz z końcem roku, a rozpoczyna na przykład od maja i ten okres zimowy, ten okres powiedzmy w cudzysłowie przejściowy, traktuje jako moment, kiedy reorganizuje swój sprzęt, kiedy przygotowuje się do sezonu, kiedy sprawdza, co jest mu potrzebne, co musi dokupić. I dzisiaj chciałem Wam powiedzieć kilka słów na temat torby Fox Rage'a, torby z serii Voyager Camo Edition, która moim zdaniem sprosta oczekiwaniom, która zadowoli tych przede wszystkim wędkarzy, którzy potrzebują zabrać ze sobą nad wodę czy nad swoje jakieś dalsze wyprawy wędkarskie naprawdę dużą ilość akcesoriów i przede wszystkim przynęt wędkarskich. A jest to torba Fox Rage'a, tak jak powiedziałem, seria Voyager Camo Edition o nazwie Carryall. Dwa, dwa, dwa rozmiary tej torby. W ofercie jeszcze znajdziecie tą torbę z tej serii właśnie w rozmiarze medium. Tutaj przede mną jest torba w rozmiarze large, rozmiary czterdzieści cztery na trzydzieści cztery na dwadzieścia osiem centymetrów. Bardzo duża, pojemna, praktyczna i bardzo solidnie wykonana torba, która pozwoli Wam, tak jak powiedziałem na początku, zabrać naprawdę bardzo dużą ilość sprzętu, akcesoriów, no i przede wszystkim Waszych ulubionych przynęt. Zacznę może po kolei. Transport tej torby. Oczywiście dwojaki, w dwojaki sposób możecie transportować tą torbę. Tutaj macie uchwyt dłoń, pasek bardzo solidnie wykonany z takim delikatnym nadrukiem Fox Rage'a, mocny pasek, ale co jest ważniejsze, tak jak widzicie, bardzo miękka i przyjemna w dotyku pianka Ewa. Co nam ona daje? Daje nam przede wszystkim to, że w momencie, kiedy transportujemy tą torbę, jest ona zapakowana w cudzysłowie po korek, nie wrzyna nam się ten pasek w dłoń i możemy ją sobie bardzo komfortowo transportować. Następnie pasek, pasek naramienny, regulowany pasek, również odpinany, jeżeli komukolwiek będzie przeszkadzał, ale co ważne, tutaj jak widzicie ma taką piankę, która tutaj kładziemy sobie oczywiście w momencie transportu na ramię. Jest ona wykonana z bardzo grubiego i miękkiego materiału. Jeszcze dodatkowo jest to pianka, może nie pianka, ale ten materiał tutaj jest oddychający. Także również tam nie będzie wrzynała się ta torba w ramię. Dobrze, dalej. Zacznę może od przodu. Tak jak widzicie tutaj na, na przedzie jest taka mała kieszonka, ale na przedzie tej małej kieszonki jeszcze mamy sprytne, sprytną kieszeń wykonaną z takiego bardzo twardego materiału na okulary. W środku jest ona wykończona z takiego miękkiego materiału, ale dzięki temu, że ten materiał tutaj właśnie jest to taka skorupa twarda, yy, świetnie będzie chronił nam nasze okulary właśnie w momencie transportu. Yy, dodam może tylko tyle, że oczywiście w momencie, kiedy kupujecie tę torbę, okularów w zestawie nie ma. Tutaj dwa dodatkowe uchwyty, które służą do mocowania naszej maty do mierzenia ryb, również z serii Voyager. No i dalej. Proszę bardzo, tutaj mamy oczywiście mocne suwaki, przednia kieszonka już z małym pudełkiem w zestawie, także kryje ona sobie już małe pudełko. Oczywiście możecie w dowolny sposób ją sobie przeorganizować, nie musi ona transportować pudełko z waszymi przynętami czy akcesoriami. Następnie dwie kieszonki boczne. Jedna kieszonka z tej strony, druga kieszonka z tej strony, przy czym każda z, tym, z tych kieszonek ma jeszcze dodatkową funkcjonalność. W tym przypadku jest tutaj takie mocowanie, e, gdzie możemy sobie w taki bardzo fajny, praktyczny, szybki sposób zabezpieczyć czy to kombinerki, czy szczypce e, mocnym rzepem. Także w momencie transportu te kombinerki są tutaj stabilne, czy szczypce e, i ich po prostu nie zgubimy. Również te kieszonki są oczywiście zamykane suwakami. Następnie z drugiej strony również dodatkowe rozwiązanie. Jest tutaj taka schowana, fajna, rozciągliwa linka, zakończona dużą agrafką, również do transportu na przykład, nie wiem, jakieś obcinaczki do plecionki. Następnie górna komora. Ją szybko otworzę. Dosyć płytka. Służy ona do transportu e, takich niedużych akcesoriów. E, dodam tylko tyle, że dodatkowo ma jeszcze tutaj, tak jak widzicie, taką kieszeń wykończoną taką, taką, takim plastikiem, oczywiście zamykaną na suwak. Na przykład możecie sobie w niej transportować wasze dokumenty.
Główna komora. Przechodzimy do głównej komory, która kryje w sobie również pudełka, ale w tym przypadku są to cztery duże pudełka Fox Rage'a. Tak, w zestawie dostajecie już pięć pudełek, czyli jedno pudełko małe z przodu, no i cztery duże pudełka, przy czym trzy pudełka są to pudełka w wersji shallow, pierwsze, drugie, trzecie. Każde z tych pudełek oczywiście daje Wam możliwość dowolnej reorganizacji przestrzeni. Te szufladki, które tutaj są, możecie je w dowolny sposób sobie konfigurować. No i ostatnie pudełko, czwarte, te duże, w wersji deep, czyli bardzo głębokie pudełko. Czyli ta główna komora, tak jak widzicie, tutaj jest to bardzo duża, otwarta przestrzeń, która spokojnie pomieści jedno duże pudło Fox Rage'a i trzy duże pudełka Fox Rage'a również, ale w wersji shallow. Również dodatkowo jest fajna, duża kieszeń e, zabezpieczona właśnie taką, takim plastikiem e, na suwak, e, która również będzie chroniła e, przed wilgocią rzeczy, które tam będą się znajdowały. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie przed wilgocią, przed wodą, e, przejdę może do, kolej, do kolejnych fajnych rozwiązań. Tak jak tutaj widzicie, spód torby wykonany z takiego twardego materiału. E, sprawdza to się w momencie, kiedy jest wilgotno, kiedy pada deszcz, kiedy torbę musi gdzieś postawić na ziemi. E, na pewno tutaj jest jakieś, nie wiem, dwa, dwa i pół centymetra. E, spokojnie zabezpieczy to spód torby, aby, aby wilgoć nie dostała się do środka. Jeżeli chodzi również o zabezpieczenie przed deszczem, przed zmieniającymi się warunkami atmosferycznymi, tutaj z tyłu na tylnej ścianie jakby torby jest ukryta kieszeń na suwak, gdzie jednym ruchem, proszę bardzo, wyciągamy taki pokrowiec na ściągaczu i bardzo szybko, kilkoma ruchami jesteśmy w stanie zareagować na przykład na, na, nad zbliżający się deszcz. Jest on, ten pokrowiec oczywiście jest wodoodporny, także możemy szybko zabezpieczyć naszą torbę przed, przed ulewą czy przed deszczem. Również oczywiście po wyschnięciu jesteśmy w stanie go kilkoma ruchami schować do środka. Dodam tylko tyle, że jak tutaj widzicie, jest taka guma, która, yy, która zabezpiecza nas przed zgubieniem tego pokrowca, bo wiadomo, że yy, czasami gdzieś ten pokrowiec moglibyśmy sobie rzucić na łodzi czy na ziemi i później mieć problem yy, z odnalezieniem jego. Całość tor, całość wykończona jest oczywiście w motywie takim ciemno-czarno-szarym kamo, co jest charakterystyczne dla całej serii pokrowców oraz toreb serii Voyager. Słuchajcie, także to było kilka słów dosłownie na temat tej torby. Jeżeli szukacie fajnego, praktycznego rozwiązania, które umożliwi Wam zabranie ze sobą naprawdę dużej ilości akcesoriów i Waszych ulubionych, ukochanych przynęt wędkarskich, myślę, że powinniście zainteresować się akurat tym modelem.
bo naprawdę, naprawdę warto. Moim zdaniem jest to świetne rozwiązanie, właśnie, właśnie jeżeli chodzi o jakieś takie poważniejsze wyprawy wędkarskie. Jeżeli uważacie, że ten film był dla Was przydatny, pomocny, zostawcie proszę lajka pod tym filmem. Oczywiście zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli chcecie, abym wam, chcecie, abym Wam pokazał, przedstawił jakiś inny sprzęt Fox Rage'a czy to Salmo, napiszcie w komentarzu pod tym filmem, a na pewno taki film dla Was przygotuję. Ja Wam życzę fajnych przygotowań, bo wiem, że to jest naprawdę fajny okres, kiedy już czekamy na to rozpoczęcie, kiedy już nie możemy się doczekać, kiedy przekładamy te nasze przynęty, kiedy szykujemy wszystko na naszą pierwszą wyprawę wędkarską. Życzę Wam pięknego sezonu, łówcie naprawdę fajne ryby i spędzajcie czas ze swoimi przyjaciółmi nad wodą. Na koniec może pokażę Wam jeszcze na timelapsie, jak ta torba jest pojemna i ile ona potrafi, potrafi w sobie w cudzysłowie schować. Ja Wam życzę miłego dnia, no i do następnego razu. Trzymajcie się!